Dokąd? Wracamy do miasta. Zapomniała coś spakować? Jedź pan. Co jest? Nic, tylko. Co cię tak bawi? Co robisz? To kapelusz, jeszcze z metką. Potrzebujesz jakichś prochów? Nie chcę tego. Pasuje do stroju. Przestań. Nie chcę tu niczego, co kojarzy mi się z tym wieczorem. Jestem następna. Stać. Stać. Pieprzona. Wygrałem. Myślałaś, że mnie pokonasz, ale nic z tego. Spódnica dostała za swoje, a teraz wracaj do wozu. Miriam? Tym zajmuje się zwykle miasto, ale. Cholerna noc, cholerny strój, cholerny świat. Nienawidzę tej taksówki. Proszę przestać. Nienawidzę lotniska, nienawidzę samolotu, co ona wyprawia. Nienawidzę muzyki, pulpitów i mikrofonów. I reflektorów. Miriam, wystarczy. Wariatki. Przestań. Sama przestań. Straciłaś rozum? Tak. Rozum, pracę i karierę. Nie straciłaś kariery. Jadę w trasę z gwiazdorem, a ten nagle nie chce ze mną gadać. Myślałam, że się przyjaźnimy. W show biznesie? Dałam ciała. To nie twoja wina. Przy mnie nie pogadałabyś z Reggie, tylko z Tobą. I kazałabym ci się kurwa uspokoić i bym się kurwa uspokoiła, a ten występ nie zniszczyłby ci kariery. Jest zniszczona? To Twoje słowa. Miałaś im zaprzeczyć. Chcesz znów walnąć wóz? Nie odbiję się? Nie powinno dojść do tego strasznego występu. Był wspaniały. Widzowie non-stop się śmiali. Pokazałabyś coś innego. Byłabym fatalna, a teraz leciałybyśmy do Pragi. Gdybym była fatalna, też by mnie wyrzucili. Dostałabyś klapsza, ale porażka czekałaby cię dopiero w Pradze. Bo? Bo Czesi się nie śmieją. Ja bym ich rozśmieszyła. Nie byłaś w Pradze. Co byś tam pierdoliła? Cześć, Prago. Pamiętasz Żydów? Może podwieźć? Ludzie wciąż cię kochają.